Te narzędzia są tak mocne, że szczerze powinny być zakazane. I nie, nie chodzi mi o czata GPT albo jakiegoś Midjourney. To coś znacznie mocniejszego. To narzędzia, które no, znają tylko nieliczni, a jak je ogarniesz, to jesteś kilka kroków przed resztą internetu. To jest tak mocne, no że ogień. To co? 3, 2, 1, lecimy. Pierwsze to Autopod. Wrzucasz surowy plik wideo i tyle. Ono samo tak naprawdę montuje, tnie, robi przejścia, wyrównuje audio i tak dalej. A Ty w tym czasie możesz zrobić sobie na przykład kawę. Wracasz, no i masz gotowy materiał do wrzucenia. Drugie to Riffusion. To sztuczna inteligencja, która no, generuje muzykę, ale nie taką, wiecie, byle jak, taką byle jaką, tylko wpisujesz klimat, styl, nastrój, a ona tworzy od zera pełny, gotowy utwór. Do tego dorzuca jeszcze wygenerowaną grafikę, no i możesz używać jej komercyjnie. Trzecie to Illustroke. Wpisujesz jedno słowo, a ona robi Ci grafikę wektorową. Tak, grafikę wektorową. Nie wiem, może być to logo, ilustracja, grafika do posta i tak naprawdę w kilka sekund. I też możesz wrzucać do swoich projektów bez żadnych licencji i tak dalej.